Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj moimi i Państwa gościami są ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, i ksiądz Tomasz Jochemczyk.
Na wieki wieków. Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
I tak, był taki program, który razem zrobiliśmy w tym składzie, w tym samym miejscu, dotyczący modernizmu i przysięgi antymodernistycznej. Ja w trakcie tego programu przeczytałem pierwszą część tej przysięgi antymodernistycznej. Warto przeczytać drugą i też jakoś skomentować. To co, zacząć od przeczytania? Tak?
Tak, żeby było jasne, o czym mówimy.
Dobrze. Także druga część przysięgi antymodernistycznej jest następująca. Poddaję się też z należytym uszanowaniem i całym sercem wyrokom potępienia, orzeczeniom i wszystkim przepisom zawartym w encyklice Pascendi i dekrecie Lamentabili, zwłaszcza co się tyczy tak zwanej historii dogmatów. Również odrzucam błąd tych, którzy twierdzą, że wiara podana przez Kościół katolicki może się sprzeciwiać historii i że katolickich dogmatów, tak jak je obecnie rozumiemy, nie można pogodzić z dokładniejszą znajomością początków religii chrześcijańskiej. Potępiam również i odrzucam zdanie tych, którzy mówią, że wykształcony chrześcijanin występuje w podwójnej roli, jednej człowieka wierzącego, a drugiej historyka. Jak gdyby wolno było historykom trzymać się tego, co się sprzeciwia przekonaniom wierzącego, albo stawiać przesłanki, z których wynikałoby, że dogmaty są albo błędne, albo wątpliwe, byleby tylko wprost im się nie przeczyło. Potępiam również ten sposób rozumienia i wykładu Pisma Świętego, który pomijając tradycję Kościoła, analogię wiary i normy podane przez Stolicę Apostolską, przyjmuje wymysły racjonalistów w sposób zarówno niedozwolony, jak i lekkomyślny, a krytykę tekstów uznaje za jedyną i najwyższą regułę. Odrzucam również zdanie tych, którzy twierdzą, że ten, co wykłada historię teologii lub o tym przedmiocie pisze, powinien najpierw odłożyć na bok wszelkie uprzednie opinie, tak co do nadprzyrodzonego początku katolickiej tradycji, jak co do obiecanej przez Boga pomocy w dziele wiecznego przechowywania wszelkiej objawionej prawdy. Nadto, że pisma poszczególnych ojców Należy wykładać według samych tylko zasad naukowych z pominięciem wszelkiej powagi nadprzyrodzonej i z taką swobodą sądu, z jaką zwykło się badać jakiekolwiek dokumenty świeckie. W końcu wreszcie ogólnie oświadczam, że jestem najzupełniej przeciwny błędowi modernistów twierdzących, że w świętej tradycji nie ma nic Bożego, albo, co daleko gorsze, pojmujących pierwiastek Boży w znaczeniu panteistycznym, tak iż nie pozostaje z tradycji katolickiej poza tym suchym i prostym faktem, podległym na równi z innymi dociekaniom historycznym, że byli ludzie, którzy szkołę założoną przez Chrystusa i jego apostołów rozwijali w następnych wiekach swą gorliwą działalnością, zręcznością i zdolnościami. Przeto usilnie się trzymam i do ostatniego tchu trzymać się będę wiary ojców w niezawodny charyzmat prawdy, który jest, był i zawsze pozostanie w sukcesji biskupstwa od apostołów. A to nie w tym celu, by trzymać się tego, co może się wydawać lepsze i bardziej odpowiednie dla stopy kultury danego wieku, lecz aby nigdy inaczej nie rozumieć absolutnej i niezmiennej prawdy głoszonej od początku przez apostołów. No i tu na końcu już jest te ważne słowa ślubowania, to się w takim razie przeczytam. Ślubuję, iż to wszystko wiernie, nieskażenie i szczerze zachowam i nienaruszenie tego przestrzegać będę i że nigdy od tego nie odstąpię, czy to w nauczaniu, czy w jakikolwiek inny sposób, mową lub pismem. Tak ślubuję, tak przysięgam, tak niech mi dopomoże Bóg i ta święta Boża Ewangelia, prawda? I tak jak wspominałem w jednym z programów, kiedy broniła u mnie studentka pracy magisterskiej w Instytucie Studiów nad Rodziną, gdzie jeszcze dyrektorem był ksiądz arcybiskup Majdański, to ta studentka musiała pierw złożyć tą przysięgę ustnie, a następnie ją podpisać i dopiero została dopuszczona do obrony pracy magisterskiej. Tak powinno być do dnia dzisiejszego, tak niestety nie jest, no i ten modernizm kwitnie, mało kwitnie, króluje. Proszę księdza arcybiskupa o komentarz.
No zresztą prosta życiowa prawda. W każdym domu, gdzie mieszka jakaś rodzina, ojciec, matka, dziadek, babcia, dzieci, jest jakiś swój kodeks zachowania się w tym domu. Jakieś przepisy są, których nie wolno zmienić, bo inaczej będzie jakaś kara wyrządzona przez rodziców, przez starsze pokolenie dla młodszego. Żołnierze składają przysięgi, ażeby być wiernymi na służbie. Jeżeli niewierni na służbie, ich karają według przekroczenia tej przysięgi. Ktoś wchodzi na państwową służbę, mówi, ja mam sekrety, które muszę zachować. Czy te sekrety dobre, czy niedobre, czy oni nam służą, czy nie służą, ale on zachowuje sekrety, bo on podpisał jakieś tam, czy to publicznie, czy to gdzieś w cichaczach ktoś jego wywoła, powiedział, te sekrety, które mówiłeś tam publicznie, jest jedne, ale tutaj masz jeszcze inne, które musisz to podpisać albo wyznać. I oni kurczowo tego się trzymają. A my, katolicy, które Chrystus pouczył, przychodząc na świat jako druga osoba Trójcy, przychodząc na świat, aby Jego zbawić od grzechów i pouczyć, jak trzeba służyć Bogu w prawdzie. I apostolowie nauczali, wszyscy życie oddali prawie za Chrystusa, oprócz Judasza zdrajcy, który myślał sobie, że on zarobi coś na tym wszystkim. No zarobił sobie chyba jakieś piekło, bo poszedł i powiesił na tym zarobku. Natomiast wszystkie apostole inni oddali życie swoje za Chrystusa, oprócz Jana, którego Chrystus troszeczkę, tak jak to się mówi, doprowadził do głębokiej starości. I pamiętam, jak mówił do Piotra, który mówił, a co z nim będzie, nie umrze, czy co? A to nie twoja sprawa, ty idź za mną. A czy on umrze, czy nie umrze, jakoś umrze oczywiście, tylko że może jakaś śmierć jego będzie inna. Tak samo musi być przysięga i dobrze to zrobił Pius X jako wierny pasterz Kościoła, któremu należało się pieczę nad owczarnią, a żeby to wszystko było zachowane w takim stylu, a szczególnie kto? Szczególnie apostolowie, którzy powinni nauczać, potem księża, potem w klasztorach, potem lud Boży i wtedy jest harmonia iścia ludu Bożego do Królestwa Niebieskiego. Wtedy jest zachęta innym, nawet tym, którzy nie poznali Chrystusa z jakichś względów, różnych względów, bo do nich nie doszła Ewangelia, nie doszli misjonarze. Oni by też to poznawali, tak jak mówi Pismo Święte, kiedy posyła apostoła jak owce do wilka i mówi jemu, jak wejdziesz do jakiegoś domu, powiedz pokój temu domowi. Jak tam żyje człowiek pokoju, to ty go nauczy Ewangelii, nauczy tej prawdy, którą ty sam się nauczył. Jeżeli on ma pokój, to on ciebie przyjmie, nakarmi, wszystko tobie da, bo on jest gotowy dla tego, jak ziemia przygotowana na wiosnę, żeby przyjąć nasienie, a które zakilkuje tam i da dobry urodzaj. Natomiast jeżeli wejdziesz do jakiegoś domu i tam pozdrowisz człowieka pokój temu domowi, a ten w tym domu nie ma tego pokoju, ludzie nie żyją prawdą, nawet jeżeli byli poganie, oni też szukali prawdy, ale jeżeli nie żyje prawdą, już zdradził sam siebie, no to wtedy ten człowiek ciebie nie przyjmie, odrzuci twoje nauczanie, a ty wtedy odchodząc od niego wycieraj nogi na progu jego, niech ten pył będzie Świadkiem przeciwko niego na sądzie ostatecznym, że on siebie nie przyjął jako głosiciela prawdy, która pochodzi od Boga. I ja mam 31 lat biskupstwa, 42 lata kapłaństwa. Jakby ja taką przysięgę składałem, to ja bym miałem każdy dzień przed sobą jakieś wytyczne, na które trzeba było patrzeć, nie? A tak to wszystko jest zapomniane, takie wszystko relatywizm, a teraz inaczej trzeba, teraz tego nie trzeba. I to tylko nam wmawiają, że to w kościele tak nie trzeba. Co by było, jeżeli ja poszedłem do pana Dudy czy do jakiegoś innego prezydenta i powiedziałem mu, słuchaj, ty tak nie rób, jak ty tam przysięgę złożyłeś na tej, tam, czy na Ewangelii, czy na czymkolwiek innym, a teraz ja tobie dam troszkę tam miliardy dolarów, a ty rób inaczej. Jak by on postąpił? Czy te, którzy jego prowadzili do przysięgi, czy nie postąpiliby z nim jako z nieuczciwym tym, którego doprowadzili do niej, do władzy, a wtedy ja byłby w cieniu. Tak samo te, którzy w cieniu, ciągle mieszkają w cieniu, na drzewach, tak jak diabeł wisiał na drzewie, tylko nie jako diabeł. Bo jakby był jako diabeł, na pewno by Ewa się jego wystraszyła, bo to było piekło, to była nienawiść. A jak był węża przebrany, to ona przyglądała się do niego i słyszała miły głos. I jabłko się spodobało, nawet to, które mogło jej zaszkodzić i zaszkodziło w konkretnym jej życiu i potem my mamy te konsekwencje tego wszystkiego. Dlatego ta przysięga powinna wrócić do Kościoła, tylko że dzisiejsi papieże, szczególnie posoborowi papieże, oni wszystko robią tego, żeby tylko mówić nam o świecie, zajmować się Pachamamą, zajmować się ekologią, zajmować się jakimś braterstwem wszystkich narodów, co nic nie ma wspólnego z nauczaniem Jezusa Chrystusa. Kto się nawróci, będzie zbawiony, kto się nie nawróci, będzie potępiony. I to tyczy się każdego człowieka, czy mnie, czy ojca Tomasza, czy pana Stanisława, czy kogokolwiek innego na świecie. I to jest ta jedyna prawda, którą u Chrystusa nie ma znajomych i, jak to się mówi, kumplowstwa i kolesiowstwa. Każdy, kto żyje według zasad Chrystusa, będzie zbawiony, kto nie żyje, podkłada się pod miecz, który rano czy późno zrobi z tym człowiekiem takie kary, na jaką zasługuje każdy z nas. Dlatego przysięga była przemyślana, dana do użytku Kościoła, tylko że na Soborze Watykańskim II te wszystkie, które złożyli przysięgi antymodernistyczną, oni właśnie postąpili zdradziecko, zniszczyli to wszystko i my niesiemy konsekwencje po dzisiejszy dzień. W seminariach tego się nie uczy. No, jak mówisz pan Stanisław, że na trzy kartki numerem 18, to może każdy, nawet babcia jakaś taka, która ma zły wzrok, to wszystko zauważyć, wejść do internetu, wszystko może to znaleźć. Ale w kościele tego się nie naucza, mnie tego nie nauczano, może nawet nie ze względu tego, że nie chcieli, to było w nocy święcenia, może tam jakoś zapomnieli, może nawet powiedzieć o tym.
Nie było internetu, nie wiedzieli.
Nie było internetu, może nie wiedzieli o tym, da. I też byli pozbawieni takiej łaski. Dlatego musiałoby to wrócić, ale nie wróci, może ktoś posłucha naszej wypowiedzi dzisiaj i może wrócić do tego. Nawet jeżeli to będą pojedyncze osoby, to oni mogą między ludźmi, z którymi będą się spotykać, mogą wnieść taki jak zaczyn dobry do tego ciasta, które tylko mąka i woda, a nie złączeni razem, mogą dać jakieś dobre owoce. Tak co, panowie, bracia i siostry, czuwajcie nad swoim życiem i dajcie go w ręki modernistów, bo modernizm, jak pan Stanisław tu słusznie powiedział i ojciec Tomasz, że to pochodzi od diabła, a diabeł jest ich panem, a my pochodzimy od Boga i odrzucamy to. Musi być kontrrewolucja w moim życiu. Ja muszę się nawrócić i zachęcam was się nawracać. Nie kontrrewolucja przeciwko komuś, a kontrrewolucja przeciwko temu wszystkiemu zepsuciu, które we mnie jest zasiane jako konkol. Faktycznie popracować nad swoim ogrodem swojej duszy, ażeby zniszczyć wszystkie chwasty przed wrzucaniem do ziemi dobrych ziaren, a dobre ziarna tylko od Boga.
Księże Tomaszu, proszę o komentarz.
Pan Jezus założył Kościół, bo właśnie poprzez ten Kościół zbawia. A więc dociera do rzesz ludzi wszystkich czasów, wszystkich epok. A więc tak jak już to nieraz powtarzaliśmy, no i taka jest prawda, Bóg jest niezmienny. Tak więc nauka Kościoła, nauka, którą Chrystus nam przekazał, nie może być zmienna, nie może się dostosowywać do czasów i do tego świata. Zresztą Pismo Święte nam o tym mówi, że to świat ma się dostosować do Kościoła, do nauki Chrystusa, ma się nawrócić, a nie na odwrót. Dzisiaj to się dzieje, zostało to wszystko odwrócone do góry nogami i próbują dostosowywać dzisiejszy Kościół do tego świata, do mody tego świata, do jakichś zachowań, naciągać, zmieniać. Zresztą to widać na przykładzie Kościoła Episkopatu Niemieckiego, który jest skandalem dla całego świata katolickiego. Oczywiście Stolica Apostolska nie podejmuje żadnych tutaj działań, pozwala, żeby oni sobie szli dalej do przodu, podczas kiedy wszystkie jakieś ruchy tradycyjne związane ze mszą trydencką są pacyfikowane. Ludzie, którzy chcą się modlić, rodziny, które się modlą, które są Bogiem silne, młode małżeństwa, którzy mają dzieci, którzy chcą wychowywać je po katolicku, właśnie w tej doktrynie są zepchnięci przez najwyższego pasterza Kościoła na margines.
I tak z dnia na dzień. Także jest to bardzo bolesne dla nas wszystkich, którzy to rozumiemy, dla kapłanów, dla biskupów, dla naszego czcigodnego księdza arcybiskupa, który jest takim właśnie promykiem, światłem w tym ciemnym tunelu dzisiejszego świata. Daje nam tą otuchę, czy ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga, czy arcybiskup Vigano, czy jeszcze różni inni, gdzie Pan Bóg ich na świecie postawił, żeby nam dawali właśnie tą nadzieję, ten impuls. Jest nas mało. Zresztą Pan Jezus powiedział, że ta trzódka będzie mała, kiedy później przyjdzie, ale musimy trwać. Musimy trwać, żeby być, tak jak mówi ksiądz arcybiskup, tym zaczynem. Ten zaczyn, te drożdże, które się daje do ciasta, to ich jest malutko. Ciasta jest dużo i później te drożdże zaczynają fermentować i to ciasto rośnie. Tak więc Kościół, jak Pan Jezus zakładał Kościół, też był malutką wspólnotą. Dzisiaj są takie czasy, że ten Kościół musi się oczyścić, żeby na nowo mógł się odrodzić właśnie tą czystością wiary. Tak jak to wspominaliśmy, Kościół ma przekazywać tą doktrynę, tą czystość wiary, a tutaj wracając do tego dokumentu antymodernistycznego, tej przysięgi, ten dokument bardzo jest krótki, ale nam pokazuje i podkreśla, uwypukla, jakie są problemy, jakie są błędy, które się pojawiają i tych błędów, których błędów trzeba unikać i którą drogą trzeba pójść. Także no jest to taki drogowskaz bardzo prosty, żeby sobie się nim podpierać, żeby wiedzieć, którą drogą pójść i jak trzymać się bardziej Chrystusa, Jego Ewangelii, a nie jakimś nowinkom, takim nowościom, które pojawiają się w Kościele pod płaszczykiem dobra, bo to są tylko fasadowe sprawy, a tak naprawdę w środku później są puste. Tak jak dzisiaj cała jakaś ewangelizacja, która się dokonuje, czy katechizacja dzieci, czy młodzieży, byle było miło, żeby te dzieci się bawiły, żeby było wesoło, czy jakieś msze dla dzieci, które są organizowane, księża przebierają się za klaunów albo no, prześcigają się w jakiejś kreatywności, żeby tym dzieciom się podobało, żeby się dziecko uśmiechnęło, żeby ludzie się uśmiechnęli i poklaskali w kościele. No nie o to chodzi podczas ofiary mszy świętej, bo msza święta, ofiara mszy świętej to jest męka, śmierć Pana naszego Jezusa na krzyżu, a więc my tutaj uczestniczymy w umieraniu Pana Jezusa na krzyżu. A nie jest to moment, żeby się wygłupiać, żeby się śmiać i żeby dawać miejsce jakimś infantylnym sprawom, które niestety się dokonują i profanują właśnie ten moment najważniejszy, najświętszy, jakim powinna, jakim jest być msza święta.
Nasz program zbliża się do końca. Tłumaczyłem już, że tutaj z Nałęczowa są kłopoty techniczne związane z przekazywaniem tego na YouTube, także staramy się robić jak najkrótsze. Także proszę tylko księdza arcybiskupa o jakieś krótkie podsumowanie.
No i jeszcze bym w ogóle powiedzieć o tym, że tu patrzcie Państwo, bracia i siostry, no siedzi tu na przyrodzie troje ludzi. Biskup, ksiądz, laik. No faktycznie taka jest piramida tego, a jeszcze nad nami wszystkimi musi być Chrystus i w sercach naszych musi dominować Chrystus. Wtedy nasze słowa będą tak jak Jego, tak jak to w zeszłą niedzielę była Ewangelia, kiedy mówi się o tym, że jeżeli wy jako apostołowie przemawiacie, przemawiajcie jak Bóg przemawia. I ja tutaj w przerwie tych wypowiedzi, nagrania mówiłem między sobą, między nami tutaj, patrzcie, my mówimy jak bogowie. No bo chcemy, ażeby w nas jednak mieszkał Bóg, ażeby On działał w nas. My też czujemy swoją grzeszność, my też czujemy napadki ze wszystkich stron, my też czujemy pressing świata i widzimy te wszystkie nieszczęścia tych sfrustrowanych ludzi, którzy biednie nie wiedzą, kto rządzi i jak to ma być dalej. My to rozumiemy wszystko, ale my jesteśmy wolni od tego wszystkiego ze względu na to, że jednak pozwalamy, ażeby Chrystus rozwijał się w nas, niezależnie od tego, od wiatru, od burz, od tych piorunów, od tych nawalnic, które też nieraz na ogrodzie wielkie zepsucia zrobią, nie? Ale jednak potem to wszystko się odradza. Tak samo na ogrodach naszych dusz diabeł próbuje wszystko zrobić, ażeby nas uspić, ażeby nas zniechęcić do postępowania w dobrem. I ma wielkie sukcesy. Dlatego, że jeżeli my tutaj za 20 kilka minut powiedzieliśmy wam takie wielkie rzeczy i mówimy sami sobie, że my najpierw powinniśmy nimi żyć i próbujemy nimi żyć. I mówimy wam, weźcie się do roboty, wypleńcie z swego ogrodu, swojej duszy wszystkie te chytre i podłe rzeczy, które wy zrobili w swoim życiu. Podajcie to wszystko pod rewizję, pod audyt Bożej Sprawiedliwości. I miłosierdzie Boże wtedy wstąpi do was. Jeżeli nie poddacie pod sprawiedliwość Bożą, pozostaniecie w swoich grzechach. I diabeł będzie tylko się naigrywał i cieszył się tym wszystkim, że z wami postąpił w taki sposób, a Bóg jako dobry ojciec będzie zasmucony, czekając na tego powrót swego syna marnotrawnego. Tak co każdy z nas może być po tamtej stronie albo po tej. Czuwajmy, módlmy się, ażeby diabeł nie zabrał od nas największy skarb, który jest nasze zbawienie. Życzymy Wam tego wszystkiego z całego serca, jak i samym sobie. Amen.
Bóg zapłać.
Jeszcze ksiądz pokaże książkę na koniec, którą warto, która jakby rozwija to, o czym myśmy mówili, 100 lat modernizmu. Ostatnio się ukazała, francuskiego autora, księdza
Dominika Bourmont.
Mormon. Dziękuję księżom, dziękuję księdzu arcybiskupowi, przede wszystkim dziękuję Państwu. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.